Cześć, siema. Stwierdziłem, że muszę nagrać ten film. Po co? Ano po to. Tak naprawdę to mam tak dużo do powiedzenia, że serio nie wiem, co powiedzieć. Serio. Dużo już mówiłem i tak. W tej chwili chciałbym powiedzieć to, że chciałbym po prostu przeprosić wszystkich za wszystko, co mówiłem wcześniej. Serio. Serio, w tej chwili widzimy, co się dzieje tak na świecie. Dezorientacja niesamowita. Wszystko jest, mamy tyle w tej chwili informacji, tak? Bombardują nas po prostu informacjami. Jest kompletna dezinformacja, wojna informacyjna. W tej chwili to widać, jasno, tak? COVID, nie COVID, protesty, nie protesty, strajki, wszystko, wszystko, tak? Nawet w tych kręgach, tak, że tak powiem, obudzonych, w kręgach ludzi, którzy wiedzą, co się tutaj gra, ludzie sobie zdają sprawę, te kręgi też są właśnie, jak widzimy, dezinformowane. Tak. Widzimy, co się dzieje. QAnon. Tak naprawdę nie wiemy. Tak naprawdę nie wiemy, co to za twór. Czy ten twór będzie działał pozytywnie? No po owocach go poznamy, jak to mówił pan Sokal. I mówi pan Sokal. A oczywiście polecam. Wiedza dla wszystkich. Znajdziecie na YouTube spokojnie. Pan Jackowski Krzysztof. Człowiek bardziej znany niż pan Sokal. No i człowiek chyba jeszcze bardziej znany, którego też mogę polecić, choć nie chciałbym. Dwóch ludzi tutaj mam na myśli, nie jeden jednak. Mówię o panu Grzegorzu Braunie, mówię o panu Wojciechu Cejrowskim. Nie patrzmy na nich jako na chrześcijan, patrzmy na nich jako na ludzi, którzy tak naprawdę w tej chwili, nie chcę użyć tego słowa, ale walczą o naszą wolność. Nie lubię walki. Nie lubię walki, także to jest taka właśnie kwestia tego. W tej chwili ci ludzie upominają się o naszą wolność.
Ja, mając świadomość tego, co się tu dzieje na tym świecie, mając świadomość tego, że wszyscy tak naprawdę jesteśmy odrębnymi światami, cudownymi istotami, nie mógłbym po prostu nie nagrywać. I wiedzieć o tym, i siedzieć w domu cicho i nie wiem, czekać na, nie wiem na co, na kolejne ogłoszenie Szumowskiego, żeby nosić maseczki. No nie mógłbym, po prostu muszę cokolwiek nagrać, żeby chociaż jedna osoba stąd oglądająca po prostu, czy z mojej rodziny, czy ze znajomych, przemyślała, pomyślała nad ten temat, co ja w ogóle mówię, czy ja mam rację, czy ja nie mam racji. Nawet jak nie mam racji, to żeby po prostu zasiała sobie ziarnko jakiejś nieufności wobec tego systemu, tak? I tyle. O to mi chodzi. To jest, że tak powiem, ziarenko tylko, nie? To jest tylko ziarenko, które mam nadzieję, że będzie owocowało. U mnie tak to zadziałało. Ja to przeszedłem, dlatego o tym mówię. Tak? Kiedyś zacząłem szukać, szukać prawdy, tak? Drążyć. I do teraz mi to zostało. Trafiłem akurat na taki materiał. Nie chcę teraz szukać, jak ten materiał się nazywał. Mój brat mi go polecił, Damian. Oczywiście pozdrawiam. Zapomniałem, on wie. No, chodziło ogólnie o Matrixa, nie? Było dosyć dawno. Chodziło ogólnie o Matrixa. Zegate, no nie wiem, no wiecie mniej więcej ktoś, kto kuma tematy, dobrze wie, o co mi chodzi. Oglądałem wszystkie części. No i cóż, tak naprawdę to było tylko wprowadzenie. Dlatego ja staram się też w tej chwili tym, można nawet nazwać nieudolnym materiałem, właśnie wprowadzać w temat tego, że tak naprawdę to nie jest tak, jak nam mówią. To nie jest tak, jak mówią w telewizji, to nie jest tak, jak mówią nam politycy. To jest całkiem, całkiem inaczej. Także cóż, możemy mówić tylko jedno. Nie bójmy się, działajmy z poziomu serca, z poziomu miłości.
Tak. Z poziomu serca, z poziomu miłości. Jak wyjdziemy na ulicę, wyjdźmy w stylu Mahatmy Gandhiego. Wyjdźmy z miłością. Bo jeśli wyjdziemy na ulicę, a prędzej czy później zapewne się to stanie, bo to widzę, że raczej będziemy prowokowani do tego, żeby wyjść na ulicę, robić rozróby, będziemy do tego prowokowani. I spacyfikują nas, stwierdzą, że no niestety nasz rząd sobie nie radzi i nie wiadomo tak naprawdę, kto będzie tutaj rządził. Że nie możemy się dać sprowokować. Jeśli już wyjść na ulicę, to milionami. Jak to słyszałem tekst, to właśnie było, to oglądałem na kanale Niezależna TV. No i tam właśnie było powiedziane. Jak wyjdziemy tysiącami, tysiącem, setkami osób, jak wyjdziemy, to oni nas spacyfikują. Po prostu, tak jak było ostatnio w Warszawie, tak gaz, woda, dym, nas nie ma. A jak wyjdą nas miliony, to się do nas przyłączą. Oczywiście znamy ustawę 1066 o obcych, o pomocy, tak. O pomocy. W razie co? Pomogą im obce wojska. Gdyby nasz rząd sobie nie radził, obce wojska mogą wejść i nas spacyfikować, jeśli polski żołnierz, polski policjant nie będzie chciał tego zrobić. Naprawdę, naprawdę ciekawy temat. Jak mówił pan Sokal, najpierw trzeba posprzątać na swoim podwórku, a żeby później zajmować się tematami takimi bardziej, bardziej światowymi. Serio. Także polecam. Wiedza dla wszystkich. Pan Jackowski. Niezależna TV. Pozdrawiam.